<clears throat> Witam. Dziś znowuż nagrywam <clears throat> po chwilowej przerwie. <clears throat> Wyszłam na spacer, <clears throat> bo nagrywam live'a na Facebooku. No i tak usiadłam i nie wiem, sam się telefon włączył. Ale jak szłam już, to już miałam taki temat o... <clears throat> W sumie to był temat na kolejnego live'a na Facebooku, ale stwierdziłam, no skoro się włączył, to mam na ten temat powiedzieć tutaj. A mianowicie na temat intencji. <clears throat> Na temat intencji. Ponieważ to jest bardzo ważne. Każde nasze działanie, czyli każdy i właśnie, dlaczego to jest ważne? Bo to wszystko w życiu, co nam się przydarza, chociaż w rozwojowo-duchowym mówi się, że się wydarza, nie nam się przydarza, tylko dla nas, tak? <clears throat> Że to wszystko jest dla nas, tak? Że to są te lekcje. <clears throat> Ale chodzi o to, z tą intencją, że każde nasze działanie no, ma jakąś intencję, tak? Coś robimy, bo coś tam, tak? I jak ważne jest, żeby ta intencja była czysta, tak? No co to znaczy czysta? Żeby ona nie była podszyta ani lękiem, że ja coś robię z lęku, ani jakimiś korzyściami, no żeby była czysta w takim sensie, że robię to, bo to chcę, nie muszę, właśnie, bo właśnie dla jakichś korzyści. Tu mi się przypomina taki przykład. Ostatnio, właśnie dzisiaj na tym live mówiłam, <clears throat> bo oglądałam taki profil dziewczyny na Instagramie. W sumie uwagę przykuła mnie to, co mówiła, treść, <clears throat> no i to, czym się zajmuje. No, znaczy jest kwiaciarką, właśnie, ktoś mi powiedział, <clears throat> tylko kwiaciarka, a ja wam powiem aż kwiaciarka, bo dziewczyna z taką niesamowitą energią, taka pozytywna i ona zatrzymała mnie tym, że mówiła tam o tym, że właśnie spotkała się z ogromnym hejtem ludzi ze swojej branży, czyli rozumiem, że kwiaciarzy, że uważali, że no, stosuje ceny, no, czyli że konkurencja jej, ja uważam znowu, że nie ma żadnej konkurencji, to ci ludzie mają problem, uważają, że ona stanowi dla nich konkurencję. I może tak jest, bo o co chodzi? Bo ta dziewczyna nakręciła ten filmik i pokazała, że za 12 zł można zrobić przepiękny bukiet. I ona poszczególne elementy z tego bukietu wyceniła i tam pokazywała, że taka gałązka kupuje za taką cenę, taką gałązkę, a do tego bukietu użyła tam 1/4, czyli to jest tyle. No i rzeczywiście wyliczyła, że Że ten bukiet 12 zł. No i tamci kwiaciarze z innych, z okolicy, tak, uważają, że ona zaniża ceny, że to jest w ogóle niemożliwe, żeby za taką cenę. No ale ona im pokazała, <clears throat> że da się. No i właśnie, jej intencja, bo jej intencją, bo mówi, że kocha to, no po prostu widać, że ona, każdy ten bukiet jest przepiękny, każdy bukiet jest inny. <clears throat> I ona mówi tak, że nieważne, czy ktoś przyjdzie do niej, kupi bukiet za 12 zł, czy ktoś przyjdzie i zamówi za 200 zł, czy za 1000 zł, nie ma to znaczenia. Każdego klienta traktuje tak samo i że kocha po prostu te kwiaty, kocha to robić. I to jest ta intencja. Dla niej <clears throat> intencją nie jest przynoszenie, nie jest zarabianie. Oczywiście mówi, że ma mały biznes, że ona na tym zarabia, tak? No ale to jest, słuchajcie, to jest normalne. No jak ja to mówię, za rachunki się same nie zapłacą. Ale chodzi mi o to, że jej intencją jest to, że robi to z pasji, że kocha to robić, no i przy okazji zarabia, no bo no przecież nie będzie rozdawać za darmo, tak? I co śmieszne, ona tam pokazała, że zarobiła albo 3, albo 4 zł, no ale zakładając, że 3 zł, 12 z 12 zł, jej zysk był 3 zł. No i jak ja tam policzyłam, to jest 25%, to wcale to nie jest tak mało. Bo jakby ona zarobiła na tym 50 groszy albo nie wiem, no 50 groszy, to może to by było, można by powiedzieć, że no zaniża. No ale i tak zarobiła coś. Ale 33 zł, czyli na tym akurat, na tym jednym bukiecie i ma 25% zysku, to wcale to jest, no to i nie jest mało, tak? To ile tamci, którzy uważają, no właśnie, bo oni są nastawieni na zysk. Czyli ich gubi, można powiedzieć, ta chciwość. <clears throat> Tak? No niestety, no trzeba nazywać rzeczy po imieniu. I widzicie, ta ich intencja, tych ludzi, którzy uważają, ja uważam, że nie ma konkurencji. Ich intencją jest zarabianie, a nie pasja, że kocham te kwiaty. No naprawdę, to coraz częściej widzę takich ludzi, którzy jak coś robią, to robią właśnie z tej pasji. I wtedy im to idzie. A jak ktoś ma właśnie... I znowu, żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie chodzi o to, że zarabianie jest złe. Nie. Zarabianie, czyli ten przepływ finansowy, ma być jakby <clears throat> takim dodatkiem, skutkiem ubocznym. Bo celem sam w sobie ma być ta czynność, to co robisz, tak? To ma być, to ma ci dawać fan i zabawę, tak? Czyli twoja intencja musi być czysta w takim sensie, że ty to lubisz robić. Nie robisz to właśnie z musu, bo ktoś ci to kazał, ani nie robisz to ze strachu, no bo musisz zapłacić te rachunki, czyli robisz to z lęku, tak? Czyli twoja intencja nie jest czysta, nie robisz tego, bo chcesz, bo lubisz, tylko bo musisz.
No, my wiele tak żyjemy. Czy jesteśmy też w tych do wszystkiego to można odnieść, do relacji, że musimy <clears throat> być w tych relacjach. Kto tak powiedział? No nie musimy. Trzymają nas jakieś przekonania rodzinne, jakieś presja rodziny, albo że jesteśmy w tej pracy, bo właśnie nie uważamy się za wartościowego człowieka, że znajdziemy gdzieś inną, lepszą pracę, która nam bardziej satysfakcji będzie dawała, tylko no właśnie tkwimy z czymś z lęku, tak? No ale miałam mówić o tej intencji, więc ta intencja jest podstawą i nawet naszego działania, tak? Czy dzwonisz do kogoś, proste przykłady, dzwonisz do, nie wiem, jakiejś koleżanki, dzwonisz do niej, jaka jest twoja intencja? Czy dzwonisz do niej, żeby się dowiedzieć, bo się za nią stęskniłaś, dawno nie gadałyście? Czy dzwonisz do niej, bo coś od niej chcesz? Bo chcesz jakąś korzyść, a potem się dziwisz, że ta relacja nie przetrwała. No właśnie, bo ktoś doszedł do wniosku, że to była relacja jednostronna, że tylko jedna strona odzywała się wtedy, kiedy miała jakąś potrzebę właśnie, że ta druga osoba była do zaspokajania potrzeb, a nie dla samego bycia. Ostatnio nawet tak doszłam do wniosku, że na czym życie tak <laughs> liście spadają, <coughs> że na czym życie polega, znowu odchodzę od tematu, ale nie wiem, dzisiaj jakiś mam flow mówienia, że życie tak naprawdę nie polega na tym, żeby mieć, tak? Nie, ale być. Nie mieć tej drugiej osoby na własność, tak? Mieć tego męża, tego partnera, tą pracę, mieć, czy to mieć te rzeczy, tylko żeby być. Być z tą drugą osobą. Być w tej pracy, ale w pracy, gdzie czujesz satysfakcję, że jesteś mile widziana, że tworzycie rzeczywiście zespół, który się nawzajem wspiera, a nie po trupach do celu, tak? Po szczeblach kariery, po trupach. No nie. Żeby być z drugim człowiekiem. Tworzyć jakąś społeczność, ale dla samego bycia, a nie czerpania korzyści. Że nie posiadanie, nie mieć, ale być. I ta intencja, tą, czym kierujemy się działaniami, różnymi działaniami w swoim życiu, żeby zobaczyć, co mną kieruje, tak? Jaka jest moja intencja. Czy ja uciekam z tej pracy z strachu, czy ja uciekam albo nie uciekam, też może być w drugą stronę, że zostaję, bo się boję gdzieś indziej iść, bo może będzie gorzej. Nigdy nie jest gorzej, zawsze jest lepiej. Dlaczego? Bo zawsze jest nowe doświadczenie, człowiek zdobywa. Uczy się czegoś nowego. No to jest tak jakby <clears throat> być dzieckiem. Ostatnio mi tak przyszło, że niektórzy ludzie mówią tak, a takim mnie Pan Bóg stworzył, to takim zostaję, no taka jestem, nie będę się zmieniać, bo już mam tyle lat. No ale dobra, to tak jakby powiedzieć dziecku, żeby dziecko cały czas tylko leżało w łóżeczku. <laughs> To, że mamy ileś tam lat, to nie znaczy, że nie możemy się czegoś nauczyć, tak? I to są wszystko przekonania mówione nam, że jak masz z wiekiem, to twój mózg... Już są badania naukowe, że nawet już... Kto tak powiedział? Ja zawsze mam takie od ostatnio <clears throat> takie hasło do mnie przychodzi. Kto tak powiedział? Kto powiedział, że nie można, nie wiem, języka się nauczyć mając 60 lat? Kto? Że już się nie nauczysz. Ale kto tak powiedział? To od nas wszystko zależy, tak? Więc <clears throat> żeby ta intencja nasza wynikała właśnie z naszej czy potrzeby, no może i potrzeby, tak? Ale żeby ona była czysta, nie wynikała z jakichś właśnie tych korzyści, nie była podszyta albo lękiem, albo korzyściami. Że chcę się spotkać z kimś, bo za kimś zatęskniłam. No lecą mi tutaj te liście <laughs> i mnie rozpraszają. Bo nie wiem, <clears throat> fajnie mi się z tą osobą gadało i się zatęskniłam, fajnie byłoby się spotkać. A nie dlatego, o, bo coś tam, coś mi tam powie, albo coś chcę od niej, albo coś, albo coś. I często że warto też sobie spojrzeć, że jakieś nasze cele, albo marzenia, albo coś, co robimy, <clears throat> albo no właśnie, jak jesteśmy w jakiejś pracy, a nie dostajemy awansu, warto się zastanowić, no właśnie, jaka była pierwotna nasza intencja. Czy ona była czysta rzeczywiście? Czy to właśnie znowuż... Ja pamiętam, wtedy wychodzi, jak ta intencja jest taka lekka, czysta. Mi się teraz przypomina, jak pracowałam w tym pierwszym urzędzie, już tak na koniec, żeby już tego tematu tak nie przegadać, to pamiętam, że pracowałam w tym pierwszym urzędzie i już tam było, <clears throat> pracowałam chyba 6 lat. I już trochę byłam zmęczona, bo to była moja pierwsza praca po studiach, byłam taka podjarana, tak, jeździłam na kontrolę, kontrolowałam tam finanse po województwie, <clears throat> ale byłam już zmęczona tymi dojazdami, tak? I znowuż, taka mi się myśl pojawiła, bo jeszcze taka koleżanka, z którą tak się przyjaźniłam, rezygnowała właśnie z pracy i wyjeżdżała do Stanów. I ja sobie tak myślałam, a kurde, ona odchodzi, to może ja sobie też poszukam pracy, ale nie miałam właśnie tego lęku, o, że szukam, że właśnie z lęku, tak? Tylko z takiej ciekawości. I złożyłam tam właśnie aplikację do tego drugiego urzędu i tak po prostu właśnie nie z tej presji, nie z lęku, nie z jakichś korzyści, tylko po prostu tak dla fanu trochę, dla sprawdzenia się, a pójdę sobie na rozmowę i zobaczę. I pamiętam, do końca życia to będę pamiętać. Na tej rozmowie chyba na jedno pytanie, i to takie później okazało się podstawowe, nie odpowiedziałam nawet, ale i tak dostałam tą pracę. No właśnie, bo to nie było z lęku, ze strachu, a że muszę, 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 tylko tak właśnie, a spróbuję, zobaczę, z tej ciekawości, taka ciekawość, to wtedy nam wychodzi. To jest ta lekkość, bo wtedy ta energia właśnie płynie, a jak my coś robimy właśnie albo z lęku, bo się boimy, albo jakieś właśnie to są nieczyste nasze intencje z korzyści, Że jakaś korzyść, o to kalkulacja właśnie, jeżeli kalkulujemy, że próbujemy jakąś strategię obieramy, to tak, przez jakiś czas to będzie działać, ale na dłuższą metę to nie będzie działać. Zwłaszcza teraz w erze wodnika, era wodnika szybko weryfikuje i warto jak podejmuję jakieś decyzje, zastanowić się, z jakiego poziomu ja to robię. I to chyba będzie <laughs> tyle. Piękne słońce dzisiaj. Drugi dzień już właśnie, bo poniedziałek był tak dosyć pochmurny i padało, a dzisiaj drugi dzień ładnej pogody, więc wykorzystałam ładną pogodę na spacerze, także pozdrawiam <coughs> i życzę <laughs> czystych i szczerych intencji, bo wtedy naprawdę życie jest o wiele łatwiejsze. No i wydaje mi się to, że wtedy nie zaliczymy <laughs> jakiegoś rozczarowania, tak? Że jak nam coś się nie powiedzie, to chociaż nie ma, po prostu będzie kolejna lekcja, tak? Ale wydaje mi się, że no właśnie nie będziemy mieć takiego poczucia jakiegoś zmarnowanego czasu, albo że to była błędna decyzja, bo tak mamy taką tendencję do właśnie umniejszania sobie, że to była może zła decyzja, albo źle zrobiłam. Nie, po prostu kolejne doświadczenie, żeby też mieć takie podejście do życia i do decyzji podejmowanych. Po prostu <clears throat> kolejna decyzja i żeby wyciągnąć wnioski i lekcje na przyszłość, ale żeby właśnie zawsze się, żeby ta intencja była czysta. Pozdrawiam.